Teraz. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z naszego cyklu o ułamkach, dzielenie ułamków zwykłych. I chociaż to będzie koniec naszych działań na ułamkach zwykłych, <clears throat> to ten cykl będziemy kontynuować, czyli będą tu też ułamki dziesiętne, będziemy porównywać sobie te ułamki, no i po prostu myślę, że będziemy sobie go kiedyś tam jeszcze pewnie kontynuować. Dlatego od razu przejdźmy do rzeczy, bo mamy tu trzy przykłady, a wszystko to musi trwać yy, piętnaście minut, nie więcej, dlatego zaczynamy. Jak się dzieli ułamki zwykłe? Yy, I przepraszam, bo mówiłam we wszystkich filmach, że dziesiętne, ale mi się to tak zawsze myli, <laughs> że na te zwykłe mówię dziesiętne, a na te dziesiętne mówię yy, zwykłe. Dlatego to są zwykłe ułamki. Ułamki dziesiętne to coś yy, takiego. Ale to jest yy, ułamek <laughs> zwykły, a my to są ułamki dziesiętne. I przepraszam, że tak mówiłam, ale mi się to wszystko plącze dzisiaj język i no. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie. E, teraz mamy takie przykłady. I kiedy dzielimy ułamki zwykłe, tak, zwykłe, nie dziesiętne, <laughs> e, przepisujemy sobie pierwszą naszą liczbę, pierwszy nasz ułamek, czyli trzy szóste. I teraz rysujemy kropkę. Tak, kropkę, czyli znak mnożenia, a nie dwie kropki, czyli znak dzielenia. Zaraz wszystko wyjaśnię. I ostatni nasz krok, nie licząc działania. Ojej, oj, mi się tutaj linia z tego zrobiła. To jest przepisanie drugiej liczby, ale odwrotnie. Czyli mianownik idzie na miejsce licznika, a licznik na miejsce mianownika. To, że tak powiem, zamienia się miejscami po prostu. To się zamienia miejscami. I wykonujemy mnożenie. Tak, tak. Czyli jak dzielimy ułamki zwykłe, to pierwszą liczbę przepisujemy, robimy kropeczkę, x, a cokolwiek, czyli znak mnożenia. I wtedy przepisujemy drugi nasz ułamek, ale odwrócony. I wtedy wykonujemy normalne mnożenie takiego, jak się uczyliśmy, czyli pamiętacie, yy, dwa oddzielne światy. <laughs> I teraz tak, wpływają tutaj na skos na siebie liczby.
Czyli możemy coś skrócić? Pewnie, że możemy. Eee, może na początku spiszemy o. Czy trzy i dziewięć możemy sobie skrócić, bo skracamy na skos, tak jak dokładnie, tak jak w mnożeniu, bo to jest mnożenie, tylko że jest odwróconą liczbą i wtedy wyjdzie wynik dzielenia. Eee, czyli tak, czy trzy i dziewięć możemy skrócić? Tak, słuchajcie, możemy przez to przez trzy, czyli ile jest trójek w trójce? Jedna, a trójek w dziewiątce są trzy. Dobra. I teraz, czy dwanaście i sześć przez coś możemy skrócić? Tak, możemy to skrócić przez, słuchajcie, trzy liczby. E, możemy to skrócić przez dwa, e, w, przez trzy, albo najłatwiejszy sposób, bo jak przez jak największą liczbę chcemy, przez sześć. sześć jest podzielne przez dwanaście i oczywiście, że sześć jest podzielne przez sześć, bo ta liczba jest zawsze, liczba za, każda liczba jest zawsze podzielna przez siebie. Um, dwanaście i tutaj sześć to będzie dwa. Ale chciałabym zrobić coś takiego. Chciałabym wam pokazać, bo nie zrobiłam tego w sumie w poprzednim filmie. Co by się stało, gdybyśmy my to na przykład podzielili przez trzy, nie przez sześć. Załóżmy, dobra? Że my nie znaleźliśmy tej szóstki, tylko zauważyliśmy tylko i wyłącznie trójkę. No dobra, no to trzy, sześć podzielić na trzy to by było dwa, tak? A dwanaście podzielić na trzy to by było cztery, prawda? Ale wtedy zostaje nam cztery i dwa. I czy cztery i dwa możemy przez coś podzielić? No tak, cztery i dwa możemy podzielić przez dwa. Skrócić przez dwa, czyli wyjdzie jeden i dwa, czyli i tak ta sama liczba, która by wyszła, gdybyśmy tego. Czyli po prostu jak mniejszymi liczbami skracamy, to skracamy tak cały, cały, cały czas, aż w końcu dojdziemy do takich liczb, których się już nie da skrócić. No dobra, a teraz mnożymy. jeden razy dwa, dwa. jeden razy trzy, trzy. Wyszło nam dwie trzecie. I to jest wynik y, dzielenia, bo jak dzielimy, odwracamy drugi ułamek i robimy sobie mnożenie. Ok. A co jak mamy całości? No dobra, słuchajcie, skoro my mamy całości, to musimy je zamienić na ułamek niewłaściwy. Czyli mnożymy, a tu dodajemy. To zamiana na ułamek niewłaściwy. Czyli mnożysz, dodawać, mnożysz, dodajesz, przepisujesz. Coś takiego. Czyli pięć razy trzy, piętnaście, dodać cztery, dziewiętnaście, czyli mamy ułamek niewłaściwy, który oczywiście zapisanie mi tego wyszło jak kura pazurem. dziewiętnaście piątych. Mhm, znak mnożenia. Yy, podzielić na... Czekajcie, na razie jeszcze zrobię znak dzielenia w sumie. Ym, bo tutaj jeszcze sobie musimy mnożyć i dodawać. Po prostu można by też tak było zrobić, że od razu mnożenie, ale wtedy byłoby trochę trudniej, wszystko by się pokomplikowało. No a ja wam pokażę to także nie w taki sposób, a po prostu z czasem się na pewno jakoś to zastosujemy, jak będziemy sobie na przykład nagrywać kolejne filmy o dzieleniu, mnożeniu. Ym, tak, bo na pewno będą kolejne filmy. Ym, może nie w najbliższym czasie, ale kiedyś będą na pewno. Z jakimiś ćwiczeniami albo coś. Teraz dwa razy pięć to jest dziesięć, dodać trzy, trzynaście. Specjalnie robię takie przerwy, żeby każdy miał szansę pomyśleć. Um, trzynaście. Ile tu też było? Też piątych. Ok. I teraz słuchajcie. Równa się i teraz tak. Jak już mamy normalnie taki przykład jak tutaj, to robimy wszystko mm, tak samo. Tylko zobaczę, jaki mamy czas. Dobra, jeszcze siedem minut. Um, czyli pierwszą liczbę przypisujemy. Jak pamiętacie z poprzedniego przykładu, mam nadzieję, że pamiętacie, dziewiętnaście piątych. I teraz stawiamy znak mnożenia, ja go takiego wielkiego zrobię, żeby wszyscy go zauważyli. Ym, I uwaga, zamieniamy drugą liczbę miejscem, czyli nie będzie trzynaście piątych, a pięć trzynastych. Czyli pięć trzynastych. No i dobra, oczywiście teraz pamiętamy, że to możemy sobie zrobić, jak nam jest tak łatwiej, taką krechę i to mnożyć każdą osobno, jakby to były dwa oddzielne światy. Ale my je też możemy skrócić. Dwie piątki coś przez coś się da skrócić. Przez co? Przez pięć, tak? Da się skrócić przez pięć. I każda piątka to będzie jedna piątka. Każda piątka ma w sobie piątkę. Jedną, <laughs> nie dwie. E, a czy dziewiętnaście i trzynaście da się przez coś skrócić? Nie da się, bo obie są liczbami nieparzystymi. Pierwsze.
Eee, ale po prostu no, to nie zmienia faktu, że um, przez nic nic byśmy nie pomnożyli, bo trzynaście jest liczbą pierwszą. I ja zawsze pamiętam o trzynastce. To jest jakaś taka moja szczęśliwa liczba i zawsze pamiętam, że ona jest liczbą pierwszą. <laughs> eee, więc ona się mnoży tylko przez jeden i przez samą siebie. No przez jeden tego dzieli, przepraszam. Przez jeden tego nie podzielimy, no bo bez sensu, bo wyjdzie nam to samo, słuchajcie. No i przez dziewiętnaście, przez trzynaście też nie. Więc po prostu to się nam nie podzieli. No ale cóż, przeżyjemy, bo tu mamy jedynki, prawda? Czyli dziewiętnaście razy jeden równa się dziewiętnaście, a mianownik to trzynaście. Tylko że teraz mamy problem. My tu mamy ułamek, ułamek niewłaściwy, czyli licznik jest większy od mianownika, a mianownik jest mniejszy od licznika. I tak kompletnie nie powinno być. My musimy stąd wyciągnąć te całości. Czyli, zobaczcie, mój sposób na wyciąganie całości ym, to jest dzielenie. Czyli dziewiętnaście podzielić na trzy, ale ja tego nie zapisuję gdzieś z boku, ja to zapisuję od razu tutaj pod wynikiem, bo ta kreska ułamkowa jest równoznaczna z tymi dwiema kropeczkami, ym, czyli znakiem dzielenia. dziewiętnaście podzielić na trzynaście i teraz równa się to yy, jedno. Wyjdzie jedno, tak, bo nie musimy tego obliczać. Yy, to nie jest jeszcze taki ciężki przykład. I uwaga, yy, dziewiętnaście odjąć tym razem trzynaście ze sposobem pisemnym. Możemy to zrobić, będzie się równać dziewięć odjąć trzy, sześć, odjąć zero, jeden, jeden, zero, czyli wyjdzie nam sześć. Zapisujemy tą liczbę w liczniku. Ojojoj, to wyszło jak jakieś zero, ale to jest sześć jakby co. Yy, trzynastych. Słuchajcie, od razu mi tak wpadło na myśl, że trzeba w końcu też zrobić coś w sposobach pisemnym, bo to będzie i dla, i dla szóstej, i dla piątej, i dla czwartej klasy, co na pewno się powtarza, więc no myślę, że też takie coś zrobimy, ale na razie skupiamy się na ułamkach zwykłych, nie dziesiętnych, zwykłych. Ok, i nasz ostatni przykład. Zobaczymy tylko mniej więcej, ile mamy czasu. Trzy minuty, no dobra, musimy zdążyć. osiem całych jedna druga. To zamieniamy to, czyli będzie tak, szesnaście dodać jeden, siedemnaście. Zapisujemy to tutaj. siedemnaście drugich. Mamy ułamek niewłaściwy. Teraz yy, podzielić przez dwanaście razy trzy, trzydzieści sześć, dodać cztery, czterdzieści.
Dodać, podzielić w sensie na czterdzieści um, dwunastych, tak? No i teraz to, co zawsze robimy przy dzieleniu, trochę się śpieszę. <laughs> Pierwszą liczbę, co robimy? Przepisujemy, ale ja zmienię kolor, słuchajcie, bo co z tego, że mam mało czasu, ale musi coś widać w końcu. E, siedemnaście. Tu jest już ten nasz przykład. O. siedemnaście drugich. A co zrobimy z znakiem? Zamieniamy go na mnożenie, a drugą liczbę obracamy, czyli razy dwanaście, dwanaście czterdziestych. E, tak. I teraz to sobie na spokojnie mnożymy, ale to trochę ciężko pomnożyć siedemnaście razy dwanaście, w ogóle przez przypadek mi się dały takie liczby. Ja losowałam te przykłady, wymyślałam je sobie, wytrzaskałam z kosmosu, że tak powiem. Więc możemy to sobie podzielić przez dwa. dwa podzielić przez dwa, jeden, a dwanaście podzielić przez dwa, sześć. Słuchajcie, sześć razy siedemnaście możemy sobie pomnożyć tak. sześć razy jeden, dziesięć, sześćdziesiąt i siedem razy sześć, czternaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa. I teraz sześćdziesiąt dodać czterdzieści dwa, to wyjdzie sto dwa, prawda? No i mianownik jeden razy czterdzieści to wyjdzie nam czterdzieści. Ile się tu zmieści całości? Jedna to będzie czterdzieści, dwie to będzie osiemdziesiąt, a trzy to będzie sto dwadzieścia, czyli już za dużo. Czyli zmieszczą się nam dwie całe. Yy, czas, czas, czas. No dobra, trochę ponad minuta. Dwie całe i sto dwa odjąć osiemdziesiąt. Kto wie, ile to jest? Już wiem, tylko poczekajmy na te osoby, które nie mają szansy jeszcze tego obliczyć. czterdzieści dwudziestych drugich. I kurczę, nie wiem kompletnie czemu, ale trafił się nam tu taki przykład, który jeszcze bardziej możemy skrócić. Przez y, dwa, czyli dwie całe i jedenaście dwudziestych. Nigdy się nie spotkałam z takim przykładem. No ale jak widzicie, razem się uczymy czegoś nowego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, jeśli podobał się Wam film. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i mam nadzieję, że do usłyszenia niedługo. Pa, pa.